Czasem jedno kliknięcie wyślij zamienia zwykły dzień w cyfrowy koszmar. jeden. Wyobraź sobie, że piszesz do przyjaciela długą, emocjonalną wiadomość o tym, jak bardzo nienawidzisz swojego szefa. Każde zdanie coraz ostrzejsze, każde porównanie coraz mniej eleganckie. Wysyłasz. I dopiero wtedy widzisz, że czat jest służbowy. Tak, dokładnie ten, w którym twój szef jest jedynym odbiorcą. Przez kilka sekund mózg próbuje udawać, że to sen. Może telefon się zawiesił, może internet cofnie czas. Nie cofa. Odpowiedź przychodzi szybko i jest boleśnie krótka. Porozmawiamy jutro. To moment, w którym człowiek rozważa zmianę nazwiska, miasta i planety. Ta jedna wiadomość kosztowała więcej stresu niż cały tydzień pracy i udowodniła, że technologia nie niszczy ludzi. Ona tylko daje im linę i mówi: proszę, zrób supę sam. dwa. Ktoś wysłał romantycznego es em es a pełnego serduszek, zdrobnień i bardzo jednoznacznych obietnic na wieczór. Problem w tym, że adresatem nie była druga połówka, tylko mama. Przez pierwsze minuty panika, przez kolejne tłumaczenia. To nie do ciebie, to nie tak jak wygląda, to był żart. Mama odpisała tylko: cieszę się, że jesteś szczęśliwy, ale następnym razem użyj innego telefonu. To zdanie zostaje w głowie na zawsze. Od tego dnia każda niedzielna kolacja ma w sobie nutę niewypowiedzianej wiedzy, której nikt już nie cofnie. Jedna źle wysłana wiadomość potrafi zmienić relację rodzinną bardziej niż lata terapii. Trzy. Pewien pracownik wysłał screen rozmowy, w której wyśmiewał klienta bezpośrednio do tego klienta. Plan był prosty. Ponarzekać na głupie pytania, dostać kilka śmiechów od kolegów i wrócić do pracy. Rzeczywistość miała inny plan. Klient odpisał bardzo grzecznie, dziękując za szczerość i pytając, czy firma oficjalnie popiera taki styl obsługi. Cisza w biurze była głośniejsza niż alarm przeciwpożarowy. Ten jeden screen zrobił więcej szkód niż tysiąc złych opinii w internecie. Morał? Jeśli musisz kogoś obgadywać, upewnij się, że nie jest to osoba, która właśnie trzyma twoją pensję lub reklamację. cztery. Ktoś kiedyś wpadł na genialny pomysł, żeby wysłać zaproszenie na imprezę niespodziankę. Osobie, dla której ta niespodzianka była planowana. I nie było to subtelne wpadnij w sobotę. Nie. To był długi, entuzjastyczny komunikat opisujący dokładnie godzinę, miejsce, listę gości oraz dramatyczne instrukcje typu tylko nie mów mu ani słowa. Najlepsze było to, że temat wiadomości brzmiał coś w stylu niespodzianka życia, pamiętaj, żeby nic nie zdradzić. Odbiorca przeczytał wszystko w ciszy, a potem odpisał krótkim okej, postaram się udawać zaskoczonego. Od tego momentu cała impreza stała się spektaklem teatralnym, w którym wszyscy grali rolę, a główny bohater wiedział dokładnie, co się wydarzy.
Uśmiechy były wymuszone, reakcje przesadzone, a tort smakował jak porażka organizacyjna. Jedna źle wysłana wiadomość zamieniła radosną niespodziankę w ćwiczenie z udawanego entuzjazmu i pokazała, że sekret przestaje być sekretem dokładnie w momencie kliknięcia niewłaściwego kontaktu. pięć. Zdjęcie z imprezy firmowej miało trafić do grupy znajomych, tych od żartów, memów i nikomu nie pokazuj. Problem w tym, że zamiast tego poleciało prosto na oficjalny firmowy czat, gdzie byli przełożeni, dział kadr i ludzie, którzy używają słowa synergia bez ironii. Na zdjęciu wszystko, czego nie powinno tam być. Kieliszki, tańce, kompromitujące pozy i atmosfera, która absolutnie nie pasuje do prezentacji kwartalnej. Przez kilka sekund nadawca patrzył w ekran, licząc, że to się cofnie. Nie cofnęło się. Ktoś odpisał: miło was widzieć w dobrym nastroju. Ktoś inny zapytał, czy to wydarzenie integracyjne było zgłoszone. Od tego dnia w firmie pojawiła się nowa legenda, a autor zdjęcia stał się żywym przykładem, dlaczego warto sprawdzić adresata dwa razy. Jedno zdjęcie zrobiło więcej szkód niż miesiąc spóźnień i nauczyło wszystkich, że aparat w telefonie jest bronią masowego rażenia. Sześć wiadomość. Już jadę, kochanie, wysłana do byłej żony to klasyk, który zawsze boli bardziej niż powinien. Autor był pewien, że pisze do aktualnej partnerki. Palce działały szybciej niż mózg, a auto uzupełnianie zrobiło resztę. Odpowiedź przyszła niemal natychmiast i była lodowato uprzejma. Coś w stylu: miło wiedzieć, że ktoś na ciebie czeka. W tym samym czasie obecna partnerka siedziała obok, patrząc na telefon i pytając, dlaczego on nagle zbladł. Tłumaczenia były chaotyczne, nerwowe i coraz mniej przekonujące. Każde kolejne zdanie tylko pogarszało sytuację. Jedna krótka wiadomość otworzyła stare drzwi, których nikt nie chciał już otwierać i stworzyła nowe problemy tam, gdzie ich wcześniej nie było. To idealny dowód na to, że czasem technologia nie niszczy związków. Ona tylko przypomina, że stare kontakty nigdy naprawdę nie znikają. siedem. Ktoś wysłał swoje dane bankowe w odpowiedzi na wiadomość, która miała być żartem. Był to mem, krótki tekst, nic podejrzanego. Nadawca był przekonany, że rozmawia prywatnie z bliską osobą. Dopiero po chwili dotarło do niego, że to był otwarty czat grupowy, a jego numer konta właśnie zobaczyło kilkanaście osób, w tym zupełnie obcy ludzie. Panika była natychmiastowa. Próby kasowania, wyjaśniania, pisania to nie było dla was, tylko przyciągnęły więcej uwagi. W kilka minut nauczył się więcej o bezpieczeństwie w sieci niż przez całe życie. Od tego dnia już nigdy nie ufał szybkim odpowiedziom i zawsze sprawdzał, gdzie pisze. Jedna chwila nieuwagi wystarczyła, by prywatność wyparowała szybciej niż kawa na firmowym spotkaniu. Osiem student wysłał pracę dyplomową z nazwą pliku, która miała być tylko tymczasowa i absolutnie prywatna. Coś w stylu finalna wersja naprawdę ostatnia poprawiona po panice.
Plik trafił dokładnie tam, gdzie nie powinien, do komisji. Nikt nie zwrócił uwagi na treść przez pierwsze minuty, bo wszyscy skupili się na nazwie. Była szczera, emocjonalna i boleśnie prawdziwa. Student zorientował się dopiero po wysłaniu i przez kolejne godziny rozważał zmianę uczelni, kierunku albo tożsamości. Ostatecznie komisja uznała to za zabawne, ale napięcie zostało na długo. Jedna nazwa pliku zdradziła więcej stresu niż cały rozdział metodologii i udowodniła, że nawet drobiazg może stać się gwiazdą całej historii. dziewięć. Wiadomość, spóźnię się, znowu korek, została wysłana z pełnym przekonaniem, że trafi do szefa. Problem polegał na tym, że nadawca wysłał ją do nauczyciela akademickiego prowadzącego zajęcia online, na które właśnie się spóźniał. I nie tylko wysłał. Zrobił to dokładnie w momencie, gdy wykładowca sprawdzał listę obecności i zapytał głośno, czy wszyscy są już połączeni. Wiadomość pojawiła się na ekranie, bo była wysłana przez komunikator powiązany z platformą zajęć. Cisza trwała dłużej niż powinna. Prowadzący przeczytał ją na głos, z pełnym spokojem, po czym odpowiedział, że korek to interesujące zjawisko, biorąc pod uwagę, że wszyscy siedzą w domach. Od tego dnia student nie był już anonimowy. Stał się legendą rocznika, symbolem człowieka, który próbował oszukać rzeczywistość, zapominając, że internet ma pamięć absolutną i poczucie humoru okrutniejsze niż jakikolwiek egzamin. dziesięć. Ktoś wysłał ofertę pracy, negocjacje płacowe i długą listę powodów, dla których czas na zmianę bezpośrednio do obecnego szefa. Wszystko przez to, że adresy mailowe rekrutera i przełożonego zaczynały się identycznie. Auto uzupełnianie zrobiło resztę. Wiadomość była szczera aż do bólu. Zawierała porównania, wyliczenia frustracji, a nawet zdanie o tym, że obecna firma nie ma przyszłości. Odpowiedź przyszła szybko. Brzmiała: dziękuję za otwartość. Porozmawiamy dziś po południu. To jedno zdanie miało więcej ciężaru niż cała wiadomość. Spotkanie było spokojne, uprzejme i lodowate. Szef nie krzyczał. Nie musiał. Przez kolejne tygodnie atmosfera w pracy była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Autor maila nauczył się jednej rzeczy na zawsze. Jeśli planujesz ucieczkę, upewnij się, że nie wysyłasz mapy ewakuacyjnej do osoby, przed którą uciekasz. jedenaście. Zdjęcie nowego tatuażu miało być wysłane do przyjaciół. Luźna atmosfera, zero ocen, pełna akceptacja. Niestety, zamiast tego trafiło do rodzinnej grupy, tej z ciotkami, wujkami i babcią, która wciąż uważa, że tatuaże robi się tylko w więzieniu. Zdjęcie było duże, wyraźne i absolutnie nie do przeoczenia. Przez kilka minut nikt nie pisał, a potem zaczęło się piekło. Pytania o przyszłość, pracę, zdrowie psychiczne i sens życia. Jedna osoba zapytała, czy to na pewno na stałe. Inna, czy da się to zmyć. Najgorsze było to, że nikt nie skupił się na samym tatuażu. Skupili się na rozczarowaniu. Autor zdjęcia próbował ratować sytuację, pisząc, że to sztuka, że to decyzja dorosłego człowieka. To tylko pogorszyło sprawę. Od tego dnia każde spotkanie rodzinne zaczynało się od spojrzenia na rękę i ciężkiego westchnienia.
Jedno kliknięcie zmieniło neutralny temat w wieloletni rodzinny dramat. dwanaście. Wiadomość głosowa pełna frustracji, przekleństw i czystej złości miała być wysłana do przyjaciela. Klasyczne wyrzucenie emocji, nic więcej. Problem polegał na tym, że zamiast do przyjaciela trafiła bezpośrednio do klienta, którego dotyczyła. Głosówka była długa, szczegółowa i absolutnie szczera. Nadawca zorientował się dopiero wtedy, gdy zobaczył, że wiadomość została odsłuchana. Minuty ciągnęły się jak godziny. Odpowiedź przyszła w formie krótkiego tekstu. Dziękuję za opinię. Proszę o kontakt w sprawie zakończenia współpracy. Jedna głosówka zakończyła relację, która trwała miesiącami. Co gorsza, nie dało się jej cofnąć, ani wytłumaczyć jako żartu. Ton głosu zdradził wszystko. To była lekcja, że emocje i przycisk wyślij nigdy nie powinny znajdować się obok siebie. trzynaście. Ktoś skopiował oficjalną skargę na firmę, pełną krytyki, ironii i bardzo ostrych uwag, a następnie wkleił ją do firmowego newslettera zamiast do prywatnego dokumentu. Newsletter został wysłany do wszystkich pracowników, partnerów i kilku klientów. Przez kilka minut nikt nie wiedział, co się stało. Potem zaczęły spływać odpowiedzi, pytania i screeny. Autor próbował tłumaczyć, że to wersja robocza, że to pomyłka, że nie miało tak być. Ale było i zostało. Skarga, która miała trafić do szuflady, stała się publicznym manifestem frustracji. Kierownictwo nie musiało już niczego odkrywać. Wszystko zostało podane na tacy. Jedna pomyłka edycyjna zrobiła więcej niż rok anonimowych ankiet i udowodniła, że czasem prawda wychodzi na jaw nie przez odwagę, tylko przez fatalny skrót klawiszowy. czternaście mail pod tytułem „To najgorszy hotel w moim życiu” miał być prywatną wiadomością wysłaną do znajomego, który polecił nocleg. Autor chciał się wyżalić, opisać skrzypiące łóżko, dziwny zapach na korytarzu i śniadanie, które wyglądało jak smutna wystawa muzealna. Problem w tym, że autouzupełnianie adresu sprawiło, iż wiadomość trafiła bezpośrednio do recepcji hotelu. I to nie w wersji skróconej. To był długi, emocjonalny esej pełen porównań, ironii i bardzo szczerych obserwacji. Autor zorientował się dopiero po wysłaniu, gdy zobaczył automatyczną odpowiedź z życzeniami miłego pobytu. Kilkanaście minut później zadzwonił telefon. Recepcjonista był uprzejmy, spokojny i aż za bardzo profesjonalny. Podziękował za szczegółowy feedback i zapytał, czy może coś poprawić. Od tego momentu każdy kontakt z obsługą był niezręcznie miły. Pokojówka uśmiechała się za szeroko. Śniadanie nagle było perfekcyjne. Autor maila zrozumiał, że krytyka wysłana nie tam, gdzie trzeba, potrafi zmienić zwykły pobyt w psychologiczny thriller. Jedna wiadomość sprawiła, że poczuł się jak bohater własnej recenzji na żywo. piętnaście. Zdjęcie rachunku z baru miało zostać wysłane do znajomego, żeby rozliczyć wspólny wieczór. Nic wielkiego. Kilka pozycji, wysoka suma, standardowy ból portfela.
Zamiast tego trafiło do firmowej księgowości jako załącznik zatytułowany Faktura. I to w poniedziałek rano. Księgowość odpisała szybko, pytając, czy to nowy dostawca usług. Autor zdjęcia próbował odkręcić sytuację, tłumacząc, że to prywatna sprawa. Było już za późno. Mail krążył wewnątrz działu, a ktoś zapytał, czy te pozycje są zgodne z polityką firmy. Od tego dnia rachunek z baru stał się legendą biura. Przy każdej delegacji ktoś żartował, czy tym razem też będą konsultacje nocne. Jedno źle wysłane zdjęcie sprawiło, że prywatna noc zamieniła się w firmowy dowcip na lata. Autor nauczył się, że słowo faktura ma magiczną moc i absolutnie nie należy go nadużywać. szesnaście. Wiadomość on jest kompletnie nieogarnięty. Została napisana w emocjach, szybko, bez zastanowienia. Miała trafić do kolegi, który doskonale wiedział, o kim mowa. Zamiast tego trafiła bezpośrednio do osoby, której dotyczyła. I co gorsza, była tylko początkiem dłuższej serii, bo autor nie zorientował się od razu. Dopiero brak odpowiedzi wzbudził niepokój. Gdy prawda wyszła na jaw, było już po wszystkim. Relacja zmieniła się natychmiast. Każda rozmowa od tego momentu była chłodna, oficjalna i pozbawiona dawnych żartów. Autor próbował tłumaczyć, że to wyrwane z kontekstu, że chodziło o coś innego, ale słowa raz wysłane nie cofają się nigdy. Ta jedna wiadomość stała się niewidzialną ścianą, której nie dało się już przeskoczyć. To był moment, w którym zrozumiał, że czasem największą katastrofą nie jest to, co myślimy o innych, tylko to, że oni dowiadują się o tym przez ekran telefonu. siedemnaście plan oświadczyn, długi, szczegółowy i pełen emocji, miał zostać wysłany do najlepszego przyjaciela w celu konsultacji. Autor opisał pierścionek, miejsce, moment i nawet potencjalne reakcje. Wiadomość była długa jak scenariusz filmu romantycznego. Problem polegał na tym, że trafiła bezpośrednio do partnerki i to w środku dnia. Odpowiedź przyszła szybko i była zaskakująco spokojna. Brzmi pięknie, napisała. Cały misterny plan runął w jednej chwili. Zamiast zaskoczenia pojawiło się wspólne udawanie, że nic się nie stało. Każdy kolejny dzień był grą aktorską. Autor zrozumiał, że choć intencje były dobre, technologia nie zna litości. Jedno kliknięcie zamieniło magiczny moment w spoiler życia. osiemnaście. Wiadomość nie przyjdę, udaję chorego została wysłana z pełnym przekonaniem, że trafi do współpracownika. Tymczasem trafiła bezpośrednio do szefa. I to w momencie, gdy autor stał kilka metrów dalej, przekonany, że nikt go nie widzi. Szef spojrzał na telefon, potem na niego, potem znowu na telefon. Nie powiedział nic. To było najgorsze. Cisza ciągnęła się wieczność. Od tego dnia każda nieobecność autora była dokładnie analizowana. Jedna krótka wiadomość zniszczyła wiarygodność budowaną latami. To była lekcja, że kłamstwo w wersji cyfrowej ma znacznie krótsze nogi niż to wypowiedziane szeptem. dziewiętnaście.
Zdjęcie nowego auta miało trafić do rodziny, żeby pochwalić się zakupem i pokazać, że w końcu udało się zdobyć wymarzone cztery kółka. Zamiast tego trafiło do całej grupy firmowej, w tym szefa działu, księgowej i kilku klientów, którzy akurat mieli dostęp do maila w tym czasie. Auto było nowe, błyszczące, wyposażone w każdy możliwy bajer, a autor zdjęcia był dumny i podekscytowany. Mail zawierał opis funkcji, ceny, finansowania i nawet szczegóły dotyczące koloru felg. Każdy w firmie, kto go otrzymał, poczuł się jak świadek szczytu pychy i luksusu w środku poniedziałkowego chaosu. Autor natychmiast zaczął kombinować, jak wycofać wiadomość, ale internet nie zna przycisku cofnij. Szef odpisał uprzejmie, ale chłodno, a niektórzy koledzy zaczęli żartować, czy to nowa polityka motywacyjna firmy. To jedno zdjęcie zmieniło atmosferę w pracy na kilka tygodni, a autor nauczył się, że prywatne sukcesy mogą stać się publiczną lekcją pokory w jednej chwili. dwadzieścia mail zatytułowany „To spam, ignoruj” został wysłany w pośpiechu, żeby ostrzec znajomego przed reklamą, która miała wprowadzić w błąd. Problem w tym, że wiadomość trafiła do samego nadawcy reklamy, czyli osoby odpowiedzialnej za wysyłkę. Autor nie zauważył błędu i zorientował się dopiero, gdy nadeszła odpowiedź, pełna grzecznej irytacji i pytań o jego opinię na temat kampanii. Co gorsza, reklama miała być całkiem poważna, a mail w jego stylu brzmiał lekko ironicznie i niewybaczalnie szczerze. Rozmowa przerodziła się w wielogodzinny wątek mailowy, w którym nadawca próbował wytłumaczyć, że to żart, że nie miał złych intencji, a autor kampanii nadal patrzył na to jak na wyzwanie zawodowe. Jedno kliknięcie sprawiło, że żart zamienił się w prawdziwą lekcję o tym, jak cienka jest granica między humorem a katastrofą zawodową. Autor maila musiał odtąd trzy razy sprawdzać każdą wiadomość przed wysłaniem. dwadzieścia jeden. Ktoś wysłał swoje C V z dopiskiem „byle się wyrwać stąd” do obecnej firmy, planując, że trafi do agenta rekrutacyjnego. Autouzupełnianie zrobiło resztę i C V trafiło bezpośrednio do przełożonego. Tekst był szczery i brutalnie prawdziwy. Opis frustracji, marzeń o zmianie, wymienione powody, dla których obecna praca była niemożliwa do zniesienia. Reakcja przełożonego była spokojna, ale nieprzekonująca. Rozmowa, która powinna trwać piętnaście minut, trwała dwie godziny i była pełna pytań o motywację, plany i szczegóły każdego zdania. Autor maila czuł, że każde słowo odbija się jak echo w pustym biurze. Jeden mail, jedno kliknięcie sprawiło, że relacje zawodowe nigdy już nie były takie same. Od tej pory każdy ruch był obserwowany, a każda wiadomość dokładnie analizowana. To była lekcja, że szczerość wysłana w niewłaściwe miejsce może zamienić prywatne marzenia w publiczny dramat zawodowy. dwadzieścia dwa.
Wiadomość, kto zjadł moje jedzenie z lodówki, miała trafić do kilku współlokatorów, którzy regularnie podkradali jedzenie. Zamiast tego trafiła do całej firmy, w tym dyrektora generalnego. Mail był pełen frustracji, szczegółów dotyczących rodzaju jedzenia, godzin, w których ktoś mógł je zabrać oraz ostrzeżeń o konsekwencjach. Nadawca nie zorientował się od razu, a firma natychmiast zaczęła żartować, że to nowa polityka kontrolowania zasobów, a dyrektor napisał tylko „dziękuję za informację”. Mail stał się wewnętrzną legendą biura, a każde lunchbox i przekąska były teraz obserwowane z większą uwagą. Jeden mail zamienił prywatny konflikt w firmową anegdotę, której echo rozbrzmiewało przez miesiące. Autor nauczył się, że czasem granica między prywatnością a publicznością jest wirtualna i bardzo krucha. dwadzieścia trzy S M S, to najgorsza randka mojego życia, został wysłany do osoby, z którą była ta randka. Autor był pewien, że pisze do przyjaciela, żeby się wyżalić i zebrać wsparcie emocjonalne. Problem polegał na tym, że kliknął niewłaściwy numer. Odbiorca, siedząc po drugiej stronie stołu, przeczytał wiadomość natychmiast. Reakcja była mieszanką niedowierzania, ironii i dyskretnego śmiechu. Cała randka, która miała być zakończona w ciszy, stała się spektaklem niekontrolowanej komunikacji. Każda minuta rozmowy była teraz pełna napięcia, nieporozumień i niewygodnych wyjaśnień. Autor uczył się na bieżąco, że technologia nie zna intencji, a jedno kliknięcie może zamienić prywatną opinię w żywą katastrofę społeczną. To była lekcja, że wszystko, co piszemy w emocjach, może powrócić w najmniej oczekiwanym momencie i zmienić całe doświadczenie w dramat komiczny. Która z tych katastrof cyfrowych jest najgorsza? Jedno jest pewne. Nigdy nie klikaj wyślij bez zastanowienia.
Suba naciśnij, losu nie kurz, bo ci zgaśnie.
Internet już.